Czyli co, jak z mleczkiem będziemy kontynuować, czy przejdziemy do jaj?
Do jaj. Do jaj. Jaja wesołsze. A ile rodzajów jest jaj?
Jaja.
Przepiórcze. Ale jadalnych.
Tak?
Indycze.
Ach, jadalne.
Indycze. Kacze. Kacze.
A największe jaja jakie są?
Strusie.
Strusie, tak jest.
Pierwsze centra integracji społecznej w Polsce datują się na rok dwa tysiące czwarty, a w tym roku obchodzimy dziesięciolecie ustawy o zatrudnieniu socjalnym, która reguluje powstanie i funkcjonowanie centrów integracji społecznej. W pierwszym roku powstało tylko sześć centrów integracji społecznej. CISTOR toruński jest jednym z tych pierwszych centrów, które powstały w dwa tysiące czwartym roku. Dzisiaj już mamy ponad sto centrów integracji społecznej w Polsce. Wobec tego problem, który rozwiązują centra integracji społecznej, pomoc osobom długotrwale bezrobotnym, niepełnosprawnym, w inny sposób podlegającym wykluczeniu społecznemu, jest bardzo ważny. Stąd też ciągły wzrost liczby funkcjonujących centrów integracji społecznej.
No to tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o temat jaja, a zobaczymy się jutro, a będą potrawy pewno jeszcze bardziej ciekawe. I zapraszam Was na jutrzejszy dzień na godzinę ósmą.
Centra integracji w swoim zamyśle pomagają osobom wchodzić na rynek pracy, pomagają w pełnieniu ról społecznych. Natomiast każde centrum rządzi się do tej chwili swoimi własnymi prawami i w własny sposób funkcjonuje. Żeby to ujednolicić, powstał pilotażowy program, w którym to sprawdzamy, uczymy się, jak ma wyglądać nowy model Centrum Integracji Społecznej i sprawdzamy rozwiązania tego modelu. Właśnie Toruńskie Centrum Integracji Społecznej CISTOR jest jednym z kilku, który ten pilotażowy projekt realizuje. W projekcie tym mamy dwadzieścia pięć osób, które właśnie kończą swój pobyt u nas. Już dla ponad osiemdziesięciu procent z nich mamy miejsca pracy. Niektóre są na czas już stały, niektóre na umowę zlecenie, ale procent zatrudnialności osób osiągnęliśmy bardzo duży, jesteśmy z tego bardzo dumni.
Chciałabym zaproponować dzisiaj Panu praktykę zawodową u dwóch pracodawców, z którymi udało nam się podjąć kontakt. Być może będzie tam możliwość podjęcia pracy i mam nadzieję, że któraś z tych ofert zainteresuje Pana.
Przez dziesięć miesięcy uczestnicy, którzy byli z nami, mieli różnego rodzaju szkolenia i zawodowe, Uczyli się teorii, praktyki w różnych zawodach i społeczne, pomagało im grono specjalistów, psycholog, doradca zawodowy, pracownik socjalny, terapeuta. Uczyli się pełnienia nowych ról społecznych. Ten okres, jak rozmawiamy z naszymi uczestnikami, był bardzo ważny w ich życiu. Pozwolił na osiągnięcie nowych, fajnych rzeczy i na to, żeby włączyć się z powrotem w rynek pracy.
Projekt Tworzenie i rozwijanie standardów usług pomocy i integracji społecznej jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.